Często usprawiedliwiamy nasz brak reakcji w sytuacji, kiedy ktoś narusza nasze granice, takim tłumaczeniem, że to nie ma sensu, to i tak nic nie da, ona i tak się nie zmieni, on i tak nie przestanie tego robić, więc nie ma sensu nic mówić. I jeżeli ty też w ten sposób usprawiedliwiasz swój brak reakcji, to uświadom sobie jedną ważną rzecz. A mianowicie to, że w tym twoim zwróceniu komuś uwagi nie jest najważniejsze to, czy ta osoba zmieni swoje zachowanie, czy nie, bo nie mamy wpływu na drugiego człowieka. Ten ktoś może powiedzieć, okej, przepraszam, nie wiedziałem, że ci to przeszkadza. Ale równie dobrze może powiedzieć, mam to gdzieś. Jeżeli ci to przeszkadza, to twój problem. Najważniejsze w tej sytuacji jest stanięcie po swojej stronie, danie sygnału sobie samej i całemu otoczeniu, że nie zgadzasz się na takie traktowanie, że nie zgadzasz się na brak szacunku, że ty to widzisz, czujesz i mówisz o tym. Także następnym razem odważ się przemówić. I nawet jeśli ten ktoś nie zmieni swojego zachowania, to ty i tak wygrałaś. Bo w ten sposób budujesz szacunek do samej siebie i poczucie własnej wartości. Trzymam za siebie kciuki, a jeśli potrzebujesz więcej wsparcia, bardzo polecam nagranie mojego warsztatu Asertywność – jak żyć w zgodzie ze sobą. Kliknij link w opisie mojego profilu. Pozdrawiam serdecznie, Małgorzata Trzaskowska, coach, trenerka, autorka książek Jesteś wartościowa i czuła dla siebie.